Dwa tysiące polskich misjonarek i misjonarzy prowadzi misje w dziewięćdziesięciu siedmiu krajach. W Afryce, w Ameryce Południowej, w Azji i Oceanii służą najuboższym, chorym i starszym, niepełnosprawnym i osieroconym dzieciom. Walczą z głodem, uczą uprawy roli i różnych zawodów. Głoszą pojednanie i pokój. To dzięki nim ludzie odkrywają miłość i nadzieję. Pomóż polskim misjonarzom. Wyślij S M S o treści misję na numer siedemdziesiąt dwa zero trzydzieści dwa.
pięćdziesiąt dni po świętach Wielkiej Nocy Kościół będzie obchodzić uroczystość zesłania Ducha Świętego. Trzecia, najbardziej nieznana i tajemnicza osoba Trójcy Świętej, Duch Święty. O tym, w jaki sposób działa, w jaki sposób można otworzyć się na jego działalność oraz do jakich dzieł zaprasza Duch Święty poprzez swoją obecność w Kościele. Mateusz Godek, zapraszam na temat dnia.
W pięćdziesiąt dni po uroczystości Zmartwychwstania Pańskiego wierni Kościoła katolickiego obchodzą uroczystość zesłania Ducha Świętego. Jest to pamiątka zstąpienia trzeciej osoby boskiej na apostołów i Maryję, które dokonało się w Wieczerniku. Od tego czasu Kościół stał się przestrzenią nieustannego działania Ducha Świętego. Jego działanie jest zauważalne również w innych kościołach chrześcijańskich. Kościół katolicki, obserwując ożywienie charyzmatyczne we wspólnotach protestanckich już na początku dwudziestego wieku, nie pozostał obojętny. Podczas obrad Soboru Watykańskiego drugiego w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim roku rozpoczęto dyskusję dotyczącą charyzmatów Ducha Świętego. Jej owocem było zamieszczenie w konstytucji dogmatycznej o Kościele Lumen Gentium zapisu o tym, że Duch Święty prowadzi i uświęca Kościół nie tylko przez sakramenty i posługi, ale również udzielając wiernym szczególnych, szeroko rozpowszechnionych łask, tak zwanych charyzmatów w celu odnowy i rozbudowy Kościoła. Czy Duch Święty objawia się i działa tak samo we wszystkich kościołach chrześcijańskich?
A w naszym studiu ksiądz doktor Zbigniew Sobolewski, dyrektor Dzieła Pomocy Ad Gentes. Szczęść Boże, witam serdecznie.
Szczęść Boże, witam serdecznie.
Proszę księdza, dziś rozmawiamy o Duchu Świętym. Kim jest właśnie trzecia osoba Trójcy Świętej? Duch Święty bardzo często mało znana wśród katolików. Świadomość działania Ducha Świętego według badań i takich zwykłych rozmów pokazuje, że jest dość niska. I co być może pomaga nam zrozumieć różne obrazy na temat Ducha Świętego.
No właśnie, gdybyśmy brali pod uwagę świadomość takiego przeciętnego katolika, to co wie o Duchu Świętym albo też relacje do Ducha Świętego, to moglibyśmy powiedzieć, że Duch Święty to jest wielki nieznajomy. To jest ta osoba Trójcy Świętej chyba najmniej znana, no bo mamy pewne problemy z wyobrażeniem sobie, powiedzmy, Ducha Świętego. Bóg Ojciec kojarzy się nam z dojrzałym mężczyzną, często przedstawiany jest w ikonografii jako dostojny, sędziwy, wszechpotężny starzec. Z kolei Syn Boży ma też wiele takich przedstawień ludzkich, natomiast Duch Święty zwykle jest symbolizowany poprzez
Albo poprzez wiatr, albo poprzez ogień, albo czasami gołębice.
wiatr, ogień, gołębica. I to już jest...
Co te właśnie symbole oznaczają? Co one mówią o Duchu Świętym?
One może nie tyle mówią o samym Duchu Świętym, ile o przymiotach Ducha Świętego, bo przede wszystkim akcentują y, charakter Ducha Świętego, jego działanie. Chociażby gołębica oznacza niewinność, oznacza czystość, ale także oznacza łagodność, z jaką Duch Święty prowadzi, prowadzi ludzi. Z kolei ogień, czy też inne znaki towarzyszące objawieniu się Ducha Świętego, jak chociażby w dniu Pięćdziesiątnicy, to jest trzęsienie ziemi, to jest potężny huk, huragan i płomień, podkreśla z kolei siłę Ducha Świętego, tę moc taką wypalającą zło, niszczącą stary porządek. Ale mimo wszystko, mimo tych właśnie symboli czy obrazów, jakoś tak trudno nam do Ducha Świętego, bym powiedział, się przybliżyć. Łatwiej jest może modlić się do, do Chrystusa, do Boga Ojca, aniżeli do tej trzeciej osoby Trójcy Świętej.
O tym, jak się modlić do Ducha Świętego za chwilę, natomiast powróćmy właśnie do tych wydarzeń Pięćdziesiątnicy. Co to wydarzenie oznacza tak naprawdę w życiu Kościoła, kiedy Duch Święty zstąpił na apostołów?
Zwykle mówi się o tym, że to wydarzenie Pięćdziesiątnicy, to zstąpienie Ducha Świętego na apostołów w formie takiej publicznej, wiadomej wszystkim, cała Jerozolima się zbiegła i wszyscy byli świadkami tego niezwykłego wydarzenia. Przyjmuje się, że jest początkiem publicznej działalności Kościoła. Niektórzy mówią, że w tym momencie narodził się Kościół. Kościół urodził się dużo wcześniej, bo Chrystus jest tym, który tworzył Kościół. To rodzenie się Kościoła jest pewnym procesem. To było wybranie apostołów, to była, to było nauczanie, to było towarzyszenie Jezusowi przez trzy lata. Natomiast w tym momencie mamy zebrany cały Kościół, bo jest Maryja, są apostołowie, są uczniowie pańscy i oni rozpoczynają, otrzymawszy dar Ducha Świętego, rozpoczynają nowy etap w historii Kościoła. Właściwie tutaj ten rodzący się Kościół nabiera w cudzysłowie mówiąc, wiatru w żagle. Zmienia się zupełnie podejście apostołów do...
No właśnie, wspomina ksiądz o nowym etapie, o zmianie postawy samych apostołów. Apostołowie przed zesłaniem Ducha Świętego, po zmartwychwstaniu, opisy biblijne pokazują, że są trochę zalęknieni, trochę zamknięci, trochę nie wiedzą, co się dzieje.
Są zdezorientowani, są przerażeni. Wiele sytuacji, w których uczestniczą, ich przerasta. Szukają jakby wytłumaczenia, szukają miejsca. Natomiast dla siebie, w tym wszystkim, co się dzieje. Natomiast w momencie zesłania Ducha Świętego stało się to, o czym mówi Jezus, że Duch Święty, Pocieszyciel czy Duch Prawdy, On was wszystkiego nauczy. I w tym momencie widzimy chociażby zmianę w świętym Piotrze, prawda, który występuje od, jako odważny świadek i wobec tłumów mówi o Jezusie. Też warto zauważyć taki ciekawy szczegół, na który zwracamy uwagę, że to zesłanie Ducha Świętego jest jakby nowym stworzeniem i paralelnym wydarzeniem do niego, aczkolwiek przeciwstawnym, jest co? Jest wieża Babel. Mianowicie w Starym Testamencie, w tej etiologii, w tej etiologii z Księgi Rodzaju, gdzie jest mowa o tym, że ludzie pragnęli jedności, że ludzie chcieli być razem, chcieli mówić, mówili jednym językiem i budowali wieżę, która pozwoli im sięgnąć do nieba, do Boga. Bóg zniweczył ich wysiłki, ludzie się podzielili na ludy, języki, stali się dla siebie nawzajem niezrozumiani.
Mhm.
Natomiast tutaj, w tym wydarzeniu Pięćdziesiątnicy, w tej tajemnicy zesłania Ducha Świętego, widzimy wszystkich doskonale się rozumiejących. Piotr przemawia, a mimo to, że ma słuchaczy z rozmaitych z krańców ziemi, oni go doskonale rozumieją.
Mhm.
Wraca jakby jedność. Ten Duch Święty jest tym budowniczym jedności.
Trzymając się tego obrazu nowego stworzenia, czym się różni człowiek, inaczej może, co się zmienia w człowieku, który otwiera się na Ducha Świętego i żyje Duchem Świętym?
Człowiek taki daje się prowadzić Duchowi Świętemu. I to
Co to znaczy prowadzić Duchowi Świętemu? Bo często w Kościele, pozwoli ksiądz, że, że trochę nawiążę, mówimy różne zwroty, które ładnie brzmią, a czasami ludzie się zastanawiają, co to znaczy być prowadzonym przez Ducha Świętego.
bardzo proszę, to być kierowanym, być natchnionym, być, y, korzystać, powiedzmy, z darów, które Duch Święty, y, Duch Święty człowiekowi daje. Oczywiście nie chodzi tutaj o to, że jesteśmy prowadzeni przez Ducha Świętego jakby za rękę, to znaczy ubezwłasnowolnieni, ale chodzi o to, że Duch Święty oddziałuje, wpływa na nasz rozum, na naszą wolę, swoją łaską.
Czy pierwszy krok to jest krok człowieka, który w ogóle musi chcieć i otworzyć się i, i modlić się o Ducha Świętego, a później jak już Duch Święty zaczyna działać, to
Tak, o światło, a jak Duch Święty zaczyna działa, działać, to należy okazać Duchowi Świętemu posłuszeństwo, posłuszeństwo wiary. Z tym, że znowu to dla nas, współczesnych ludzi, brzmi tak troszeczkę podejrzanie. Natomiast ja chciałem wszystkich uspokoić, to nie jest wyzbywanie się wolności, czy przerzucanie odpowiedzialności za swoje życie, za swoje życiowe wybory dla kogoś innego, w tym wypadku tak abstrakcyjną postać, jaką jest Duch Święty. Ale to jest, to jest szukanie i zgadzanie się z wolą Bożą i korzystanie z tej pomocy, którą Bóg nam daje, poprzez oświecanie naszego rozumu i poprzez jakby prowokowanie czy budowanie naszej woli, umacnianie naszej woli.
No właśnie, bo to często wydaje mi się, że wśród ludzi jest taki element trochę obawy czy, czy jakiegoś lęku, że, że to jest jakieś otwarcie się Ducha Świętego, zabierze im wolność, zabierze im możliwość decydowania. A tutaj ksiądz bardzo wyraźnie mówi, że to jest tak naprawdę umocnienie naszej woli, naszego rozumu poprzez dary właśnie mądrości, rozumu, roztropności, które dają nam tak naprawdę większe spektrum spojrzenia na, na swoje życie, na różne problemy i umacniają nas.
Nie, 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 nie. Ży- Powiedziałbym tak, że żyjemy my, to jest nasze życie, podejmujemy w nim my nasze wybory moralne, kształtujemy nasze życie, natomiast mamy przyjaciela, który nam towarzyszy, który nas, nam pokazuje drogę, ale nie idzie nią za nas. I druga rzecz, mamy takiego przyjaciela, który jest od nas mądrzejszy, który jest mądrością, który potrafi nam pokazać różne pułapki życiowe albo też różne szanse życiowe. W każdym bądź razie, jeżeli jesteśmy posłuszni Duchowi Świętemu, to na tym tylko wygrywamy.
W Piśmie Świętym czytamy: owocem zaś Ducha jest miłość, radość, pokój, cierpliwość, uprzejmość, dobroć, wierność, łagodność, opanowanie. Co zrobić, aby doświadczać właśnie tych darów Ducha Świętego?
Te dary Ducha Świętego są zarazem cnotami. To znaczy yy, Duch Święty nas uzdalnia do takich postaw, do takich, yy, powiedzmy, wybierania takich wartości, ale z drugiej strony pamiętajmy o tym, że yy, to my jesteśmy tymi, którzy działają, którzy yy, nie tyle przyjmują te dary w sposób taki bierny, ile kształtują w sobie te dary za, z mocą, z natchnieniem Ducha Świętego.
No właśnie, bo też pewne warunki naszego życia, myślę, że utrudniają tak naprawdę otwarcie się i działanie Ducha Świętego.
Ale z drugiej strony, wie pan co, mi się wydaje, że jest to piękna droga dla człowieka, także dla człowieka współczesnego, bo te dary Ducha Świętego tak naprawdę to są tym, czego człowiek w głębi duszy pragnie.
Najbardziej pragnie.
Że one jakby nie, nie są takim zamknięciem nas czy wyizolowaniem nas od rzeczywistości, ale są ubogaceniem naszego serca na tyle, żebyśmy się w rzeczywistości takiej, jaka ona jest, odnajdywali i byli szczęśliwi.
Często się powtarza, że w historii Kościoła, przynajmniej tej dwudziestowiecznej, wielką rolę w odkryciu jakby na nowo Ducha Świętego odegrał Drugi Sobór Watykański, który na nowo wskazał właśnie rolę i obecność Ducha Świętego w Kościele i w konsekwencji tego po Drugim Soborze Watykańskim w Kościele powstało, powstało dużo inicjatyw, chociażby znana Odnowa w Duchu Świętym, która...
Z tym, z tym, że trzeba pamiętać, że To odkrycie Ducha Świętego zawdzięczamy naszym braciom protestantom. Te ruchy pentekostalne odwołujące się do obecności, do działania Ducha Świętego, one są, rodzą się dużo wcześniej w Europie, właśnie we wspólnotach protestanckich. Kościół przez pewien czas bardzo tak nieufnie podchodził do wszelkiego tego typu ruchów, nazwijmy duchowo święty, świętych, tych pentekostalnych. Natomiast rzeczywiście Sobór Watykański drugi był takim momentem, gdzie ojcowie Soboru, a myślę, że też i cały Kościół, odczuli taki świeży powiew Ducha Świętego, odczuli jakby jego moc w swoich sercach. I to potem zmieniło sytuację Kościoła. Historię Kościoła można, możemy dzielić, znaczy oceniać pod, właściwie pod jednym kątem wierności bądź niewierności Duchowi Świętemu, jego natchnieniom, prawda? I Kościół, kiedy idzie za natchnieniami Ducha Świętego, pozwala się prowadzić, to rozwija się, daje piękne świadectwo. Natomiast kiedy braknie tego zaufania do Trójcy, do trzeciej osoby Trójcy Świętej, do Ducha Świętego, wtedy Kościół jakby obumiera, staje się takim, takim, taką gałęzią winnego krzewu, która nie ma mocy, która nie rodzi owoców.
Skoro mówimy o działaniu Ducha Świętego w Kościele, wielu świętych wskazuje na to, że dzieła, których dokonywali, rozpoczynali, chociażby święta Faustyna czy Matka Błogosławiona Matka Teresa z Kalkuty, mówią właśnie o roli Ducha Świętego, który umacniał i dawał im światło, aby dokonywać tych nowych dzieł, chociażby zakładając nowe zakony. Nawiązując do księdza działalności jako dyrektora dzieła pomocy Ad Gentes, jak to wygląda w misjach? Jaką rolę odgrywa Duch Święty?
Mogę powiedzieć króciutko, misje są dziełem Ducha Świętego. Tak było zawsze, tak jest i teraz. Misje są dziełem Ducha Świętego. To nie jest powołanie, to nie jest działanie misjonarza, to jest dzieło, w którym on jest tylko narzędziem. I misjonarz, dobry misjonarz to ten, który wsłuchuje się w, swoje, w głos swojego serca, próbuje zrozumieć właśnie to, co Duch Święty pragnie mu przekazać i za tym idzie. I zwróćmy uwagę na to, że, bo to pięknie widać chociażby w tych wspólnotach zakonnych, które powstały, misyjnych, że wszędzie tam, gdzie właśnie one zdają się na Ducha Świętego, idą za natchnieniem Ducha Świętego, rozwijają się i czynią wspaniałą, wspaniałe dzieła. Natomiast jeżeli ktoś próbuje realizować swoją misję, swoje jakieś wyobrażenia, swoje poglądy, to wcześniej czy później to spełznie na niczym, bo powiedzmy taki misjonarz kończy swoją działalność, przychodzi następny, i, a to, co on czynił, umiera, nie? Więc krótko mówiąc, misje są dziełem Ducha Świętego. On w całym Kościele prowadził Kościół już od starożytności, Prowadził ten Kościół apostolski, był siłą świadectwa wiary, on jest siłą męczenników, on jest mądrością głosicieli, on jest potwierdzeniem wyznawców, dziewic i tak dalej, jakby autentyczności ich wiary. I on, on dzisiaj też, właśnie do niego się uciekają, do niego, jego proszą o pomoc, o natchnienia, o jakąś szczególną łaskę misjonarki, misjonarze.
No i Duch Święty daje tą moc, która często po ludzku dzieła by się nie dokonało bez, bez tego umocnienia.
Znaczy, to jest zdumiewające. Ja, ja na przykład bardzo lubię y, czytać rozmaite hagiografie, czy też autobiografie świętych, czy wielkich jakichś ludzi Kościoła. Y, I wszędzie widzę y, w tych wielkich ludziach ogromną pokorę. To znaczy oni uznają swoją małość, czasami nawet bardzo się dziwią, tak jak chociażby Faustyna, że dlaczego ja zostałem wybrany, dlaczego ja dźwigam taki ciężar czy taką odpowiedzialność za takie czy inne dzieło, które Pan Bóg zleca. Ale z drugiej strony też widać, że oni dlatego się podejmują takich nieraz szaleńczych, karkołomnych, czy wydawać by się mogło po ludzku, no, nie mających wielkich szans na, na sukces dzieł, właśnie bo zawierzają Duchowi Świętemu.
Bardzo księdzu dziękuję za udział w naszym programie i życzę umocnienia Ducha Świ- przez Ducha Świętego w działalności księdza misyjnej.
Dziękuję pięknie.
Państwu dziękuję bardzo za obecność i uwagę. Zapraszam do subskrybowania naszego kanału na YouTubie i do zobaczenia.